W kilku słowach chciałbym powiedzieć o jednym z postulatów Ruchu Narodowego. Tym postulatem Ruchu Narodowego, o którym chcę mówić, jest militaryzacja narodu. Militaryzacja narodu jako jeden z ważniejszych punktów, które Ruch Narodowy uznaje za istotne dla bezpieczeństwa państwa, dla suwerenności państwa. Proszę Państwa, wydarzenia na Ukrainie, to co dzieje się z naszą wschodnią granicą, destabilizacja państwowości ukraińskiej, pokazują nam, że historia się nie skończyła. Że nie żyjemy w takim świecie, jaki starają się nam sprzedać demoliberalne media, świecie, w którym wszystkie kraje rozwiązują problemy w sposób dyplomatyczny, w świecie, w którym wszyscy się lubią, szanują, w świecie, w którym nie ma konfliktów zbrojnych, a w każdym razie tych konfliktów podobno nie ma w naszym najbliższym otoczeniu. Nie. Żyjemy w świecie, w którym cały czas ścierają się najróżniejsze, najróżniejsze interesy. Ścierają się interesy państw, ścierają się interesy korporacji, ścierają się interesy najróżniejszych grup wpływów, grup interesów. I w tym świecie w ostatnich, w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach za naszą wschodnią granicą zobaczyliśmy tak naprawdę wojnę. Zobaczyliśmy może nie tyle wojnę w sensie konwencjonalnym, może nie wojnę z użyciem czołgów, nie wojnę z użyciem śmigłowców, samolotów, z bombardowaniami, tak jak miało to miejsce jeszcze kilkanaście lat temu, kiedy NATO bombardowało Jugosławię, ale mamy do czynienia z konfliktem zbrojnym. Mamy do czynienia z użyciem sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej na terenie Ukrainy. I to, ten fakt uświadamia nam, jak bardzo istotna jest w dzisiejszych czasach obronność państwa. Uświadamia nam, tak jak powiedziałem, że historia się nie skończyła, że historia cały czas jest kreowana. My, jako Ruch Narodowy, zdajemy sobie sprawę i od dłuższego czasu akcentujemy to, że Polska jest bezbronna. W chwili obecnej polska armia teoretycznie według sił, według, według rządu liczy około stu tysięcy żołnierzy. Tak? Problemem, proszę Państwa, jest to, że tak naprawdę spośród tych stu tysięcy żołnierzy tak naprawdę realnymi żołnierzami zdolnymi walczyć w polu, w związkach taktycznych jest może kilka, kilkanaście tysięcy. Reszta to etaty, reszta to administracja, reszta to biurokracja w MONie. Spośród tych kilku, kilkunastu tysięcy mamy nieco ponad tysiąc, może dwa tysiące żołnierzy, którzy naprawdę są przygotowani do walki i jest to nasz korpus ekspedycyjny. Polska armia już jakiś czas temu, już dobre kilka lat temu przyjęła ekspedycyjny model działalności. Stosunkowo dziwny dla państwa w naszym, w naszym regionie, stosunkowo dziwny dla państwa, które tak naprawdę nie ma interesów w innych zakątkach globu, a w każdym razie nie ma ich na tyle, by bronić ich siłą zbrojną. Stosunkowo dziwny dla państwa, który le, które leży na skraju NATO, które leży na skraju Unii Europejskiej, które znajduje się pomiędzy Niemcami, którzy oczywiście w chwili obecnej są naszym, naszym sojusznikiem, a e, olbrzymim państwem na wschodzie, a, a Federacją Rosyjską.
My w chwili obecnej nie posiadamy sił zbrojnych, które byłyby w stanie obronić terytorium państwa. Nie posiadamy sił zbrojnych, które byłyby w stanie obronić najważniejszych ośrodków miejskich. Nie posiadamy sił zbrojnych, które byłyby w stanie ochronić nas przed atakiem bombowym, przed atakiem rakietowym. Najzwyczajniej w świecie jesteśmy rozbrojeni. E, oczywiście naprawa takiej sytuacji, poprawienie takiej sytuacji to jest zadanie na lata. Tego nie, nie da się zrobić od tak, z miejsca. Podstawowym, e, naszym podstawowym zadaniem, podstawowym zadaniem rządu jest to, aby faktycznie Polskę zbroić, aby Polskę wyposażać. E, tymczasem, jeśli mówimy na przykład o roku ubiegłym, z trzydziestu, z trzydziestu dwóch miliardów, z trzydziestu dwóch miliardów złotych, które zostały wydane na zbrojenie, które powinny zostać wydane na zbrojenia, rząd, aby ratować dziurę budżetową, e, uciął trzy miliardy złotych. dziesięć procent pieniędzy, które powinny zostać przeznaczone na obronność Polski, zostało przeznaczone na ratowanie budżetu, który został zadłużony, który został zniszczony przez rządy Platformy Obywatelskiej. W tym roku mamy nadzieję na wydanie trzydziestu dwóch miliardów złotych. Ale dość o tym, może dość o tym, w jaki sposób polski rząd niszczy polską wojskowość. To, co postuluje Ruch Narodowy. Państwo takie jak Polska oczywiście musi się wyposażać w nowoczesny sprzęt, musi wyposażać się w sprzęt antyrakietowy, w radary, w sprzęt łączności, w nowoczesną broń pancerną i tak dalej, i tak dalej. Dla nas, dla Ruchu Narodowego bardzo istotnym punktem jest to, aby wyposażenie polskiego wojska powstawało w kraju. Aby polskie wojsko korzystało z, z produktów produkowanych przez dobry, bardzo dobry polski przemysł zbrojeniowy, który jednak był niszczony przez lata, żeby polskie wojsko dysponowało sprzętem spolonizowanym, żeby polskie wojsko było w stanie samodzielnie obsługiwać, naprawiać sprzęt, który posiada. Nie wiem, ile, ile, ile spośród Państwa wie o tym, że Polacy nie dostali kodów do transponderów naszych F szesnaście, w związku z czym wszystkie najistotniejsze zmiany w oprogramowaniu muszą być wykonywane przez Amerykanów. Posiadamy samoloty, podobno jedne z najlepszych, najnowocześniejszych w tej klasie samolotów na świecie, których nie jesteśmy w stanie serwisować. W przypadku konfliktu zbrojnego, w przypadku jakichkolwiek problemów na linii Polska-Stany Zjednoczone, e, kupione za setki milionów, za, za miliardy, kupione za miliardy samoloty najzwyczajniej w świecie są niepotrzebne, są nieużyteczne. E, co postuluje Ruch Narodowy? Ruch Narodowy chciałby zacząć, tak jak było to zawsze postulatem Endecji Narodowej Demokracji, Ruch Narodowy chciałby postulować budowanie sił zbrojnych oddolnie.
Jednym z naszych postulatów jest budowanie sił obrony terytorialnej. W sytuacji, kiedy nasze siły zbrojne są siłami słabymi, są siłami niedostatecznymi do obrony kraju, chcielibyśmy powołać jednostki obrony terytorialnej. Obrony terytorialnej liczącej nawet kilkaset tysięcy osób. Jak wyglądać miałaby taka obrona terytorialna? Tutaj wzorujemy się częściowo na modelu szwajcarskim. W Szwajcarii każdy człowiek po zakończeniu służby wojskowej ma prawo, ma prawo posiadać, ma prawo posiadać w domu broń, ma prawo posiadać broń, z którą, z którą trenował, z którą się obył w wojsku. Jest gotów e, właściwie w ciągu kilku, kilkunastu godzin e, dostawienia się swojej jednostce wojskowej do obrony kraju. E, Szwajcarzy posiadają również e, chyba największą, największą w całej Europie ilość schronów, ilość bunkrów. E, Cała ludność Szwajcarii jest w stanie skryć się w specjalnych umocnieniach w przypadku ataku. A zauważmy, że mówimy tutaj o państwie, które od dobrych kilkuset lat nie uczestniczyło w żadnym konflikcie zbrojnym. Czyli spełnia się maksyma chcesz pokoju, szykuj się do wojny. I dokładnie to postulujemy my jako Ruch Narodowy. Chcielibyśmy powołać oddziały obrony terytorialnej. Oddziały obrony terytorialnej, które składałyby się z osób, które należą do O T dobrowolnie. Mamy w Polsce olbrzymi potencjał, mamy w Polsce olbrzymią ilość grup paramilitarnych, grup A S G, grup rekonstrukcyjnych, ludzi, którzy są szczerze zainteresowani wojskowością i wśród których żywe są nastroje patriotyczne. Chcielibyśmy wykorzystać takich ludzi, chcielibyśmy wprowadzić również realną, e, realne lekcje przysposobienia obronnego w szkole, na których młodzi ludzie uczyliby się strzelać, na których młodzi ludzie uczyliby się wojskowości, pierwszej pomocy, a nie tak jak jest teraz, że uczą się, szczerze mówiąc, bzdur, uczą się głupot. Chcielibyśmy, aby młodzi ludzie byli, przy, byli przystosowani obronnie, aby młodzi ludzie po szkole byli w stanie wstąpić w skład jednostek obrony terytorialnej, liczących, tak jak powiedziałem, nawet kilkaset tysięcy osób, aby żyli, mieszkali, pracowali tak jak wszyscy normalni ludzie na, na swoim terenie, w swojej gminie, w swoim powiecie, a jednocześnie, żeby mieli dostęp do broni, żeby byli osobami przeszkolonymi, żeby byli żołnierzami, którzy posiadają broń, żeby raz, dwa razy w roku odbywali szkolenia zgrywające razem z ludźmi, którzy należą do ich jednostki, z ludźmi z ich terytorium, z ich kolegami, znajomymi, z pracy, z ich sąsiadami, aby odbywali tego typu szkolenia na poligonie, aby najzwyczajniej w świecie byli gotowi do podjęcia działań zbrojnych w przypadku konfliktu. O jakich działaniach tutaj mówimy? To, co dzieje się w tej chwili na Ukrainie, pokazuje, że wojny się zmieniły. Że to już nie jest, już, to już nie jest natarcie związków taktycznych czołgów, to już nie, nie są, nie są nawet bombardowania. W chwili obecnej standardem są wszelkiego rodzaju działania dywersyjne, działania sabotażowe. I jak widzimy na Ukrainie, ukraińska milicja absolutnie nie radzi sobie z tego typu sytuacją.
My chcielibyśmy, żeby w każdym polskim powiecie, co więcej, żeby w każdym polskiej, polskiej gminie była kilkunasto, kilkudziesięcioosobowa grupa młodych ludzi uzbrojonych, dowodzonych faktycznie przez osoby z doświadczeniem taktycznym, przez żołnierzy, osoby z przeszkoleniem wojskowym. E, oczywiście członkowie O T też mieliby to przeszkolenie wojskowe. E, I te osoby byłyby w stanie zapewnić bezpieczeństwo, zapewnić porządek na swoim terenie. Również mówimy tutaj o tych działaniach sabotażowych, o zabezpieczeniu najważniejszych punktów, o zabezpieczeniu wszelkiego rodzaju budynków administracji państwowej, o zabezpieczeniu ludności. Mówimy tutaj również, powiedziałem o tym, że, że wojna nie wygląda już tak jak kiedyś, ale mówimy również o tym, że tego typu jednostki powinny być wyposażone chociażby w broń przeciwpancerną i powinny być gotowe do wojny, do wojny podjazdowej, do wojny partyzanckiej. Może nie jest to dobre nawiązanie w dzisiejszych czasach, ale za czasów, za czasów potopu właśnie w ten sposób Polacy działali i wówczas się nie dali. Istotne jest to, że w przypadku, jeżeli na danym terenie funkcjonują nieregularne siły zbrojne, jeżeli funkcjonuje partyzantka, konieczne jest zaangażowanie olbrzymich sił, olbrzymich sił agresora, żeby utrzymać jakąkolwiek stabilizację w regionie. I prawdą jest, prawdą jest, że posiadanie, posiadanie na danym terenie nieregularnych sił zbrojnych, sił obrony terytorialnej daje nam, daje nam olbrzymią przewagę, bo każdy, każdy, każdy najeźdźca, każdy agresor dwukrotnie, trzykrotnie zastanowi się, czy stać go, czy stać go na utrzymywanie armii na terenie, na terenie państwa, które ma zamiar zaatakować, czy stać go na utrzymywanie tej armii przez najbliższe kilka, kilkanaście lat. Widzieliśmy kazus Iraku, widzieliśmy kazus Afganistanu. Nie ma chyba osoby, która stwierdzi, że Amerykanom, no również niestety Polakom, którzy wspomagali w tej misji tak zwanej pokojowej, nie ma chyba osoby, która powie, że, że tam wszystko poszło dobrze, że tam wszystko poszło po maśle, wprowadzono demokrację, wyjechano. Nie. Oczywiście nie, nie postulujemy, nie postulujemy scenariusza afgańskiego na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, ale o czymś takim właśnie mówimy. Mówimy o posiadaniu sił zbrojnych, które są zdolne do wiązania walką sił przeciwnika, które są doskonale osadzone w terenie. Niektórzy postulują, żeby utworzyć siły, które nazwalibyśmy Armią Krajową. Dla nas ta nazwa jest zarezerwowana, dla, dla nas ta nazwa nie powinna już być używana, jest, jest ona nazwą tożsamą dla jednej konkretnej grupy zbrojnej, która działała dla jednej armii, dla jednej armii, która działała na terenie Rzeczypospolitej Polskiej przez lata w okresie drugiej wojny światowej. Natomiast tak postulujemy powołanie jednostek obrony terytorialnej, które byłyby w stanie chronić Polski. Tak kończąc, kończąc moją wypowiedź, aby nie przedłużać i dać, dać jeszcze czas naszym gościom, jednym z postulatów, które w ramach, w ramach obrony terytorialnej promuje Ruch Narodowy, jest postulat, jest hasło strzelnica w każdym powiecie.
Chcielibyśmy upowszechnić w Polsce dostęp do broni. Chcielibyśmy, aby Polacy mieli możliwość trenowania, uczenia się strzelectwa. E, oczywiście tutaj od razu pojawiają się wszelkiego rodzaju wątpliwości, wszelkiego rodzaju uwagi. E, tak, chcielibyśmy, żeby byli uczeni broni, bo broń może też wychowywać. Broń może wychowywać, e, broń może uczyć dyscypliny, broń może uczyć bezpieczeństwa e, i chcielibyśmy, żeby każdy Polak potrafił strzelać. Uważamy, że jest to właściwe. My w ostatnim czasie byliśmy razem z kolegą Robertem, byliśmy razem z grupą działaczy Młodzieży Wszechpolskiej na strzelnicy. Sądzę, że, sądzę, że wszyscy, wszyscy, wszyscy z nas mogą potwierdzić, że to było wartościowe doświadczenie, że strzelectwo to faktycznie jest coś, w co warto, w co warto wejść, czym warto się zainteresować. A my chcielibyśmy pójść krok dalej, pójść nawet dwa kroki dalej, wprowadzić obowiązkowe przeszkolenie wojskowe, wprowadzić, wprowadzić jednostki obrony terytorialnej. Tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu.